Zdecydowanie polecam markizę. Markiza jest 8 razy skuteczniejsza niż jakakolwiek roleta wewnętrzna. Jest to przeprowadzone przez firmę Fakro badanie, które miało na celu udowodnienie, że markiza będzie lepsza. Proszę zobaczyć na naszej ekspozycji tą markizę. Markiza wykonana jest z płótna, które jest bardzo odporne na działanie promieni słonecznych i warunków atmosferycznych. To jest włókno szklane pokryte PCV. Bezpośrednio na to płótno działają promienie słoneczne i ją nagrzewają. Nie nagrzewają wewnętrznie żadnych elementów typu dywan, podłoga, jakieś meble, tylko nagrzewają właśnie to płótno. Nie nagrzewają oczywiście szyby. Bardzo łatwa konstrukcja do montażu. Wystarczy wyjąć z pudełka dwa haczyki dolne i wkręcić w miejsce, w którym już są przygotowane otwory do tego celu. Jak również w górnej części kaseta posiada otwory montażowe, do której doczepiamy właśnie tą kasetę. Na zimę materiał jest wpuszczany do kasety i oczekuje na następną wiosnę. Natomiast roleta, jak widzimy, montowana wewnątrz, zamykając, oczywiście zamykamy światło i zamykamy dostęp promieni słonecznych, ale ten materiał nam się nagrzewa i już czujemy, że ciepło, które miało nas opuścić, jest w naszym pomieszczeniu. Więc roleta jak najbardziej do tak zwanych dyskretnych pomieszczeń typu sypialnia, łazienka czy też pokój. Natomiast jeśli chodzi o ochronę przed nagrzewaniem, markiza zewnętrzna będzie lepsza. Tu zobaczmy przez tą szybę, jaki mamy efekt przezierności. W tym przypadku jest to 10%. Mamy mniejszą przezierność, jeszcze 1% do wyboru. Kolorystyka tych markiz jest w kolorystyce oblachowania zewnętrznego okna dachowego, więc bardzo ładnie nam pasuje w designie zewnętrznym budynku naszego. Do dyspozycji jest również wersja elektryczna. Markiza może być sterowana za pomocą pilota dołączonego do zestawu, jak również w formie Wi-Fi będziemy mogli sterować z komórki swojej aplikacji, która pozwoli nam na kontrolę tego produktu z dowolnego miejsca na świecie. Prosta w obsłudze, montaż również jest bardzo prosty. Wszelkie możliwe adaptery, które są potrzebne do zamontowania zewnętrznego sterowania, jak również wersja solarna nie wymaga wprowadzenia żadnych instalacji elektrycznych. Wszystko jest już kompaktowe, możemy łatwo przymocować i już cieszyć się sterowaniem z zewnętrznej rolety z poziomu pilota lub też komórki. Wszystkie rolety, które zobaczycie u nas, Są montowane przez nas. Jeżeli Państwo zechcecie tą usługę u nas wykupić, zazwyczaj jest to w cenie kupowanego towaru. Mam takie hasło na Facebooku, które też próbuję promować przed sezonem. Zapewnij sobie komfort na lato. Podsumowując, zdecydowanie polecam na lato markizę zewnętrzną w formie elektrycznej lub ręcznej, gdzie mamy pełny komfort użytkowania pomieszczeń, w którym są okna dachowe w ciągu upału.